Tradycyjnie jak co środę zaglądamy do bocianiego gniazda w Lewkowie, gdzie powoli robi się tłoczno. Ale o tym za moment. Chronologicznie wypada się najpierw pochwalić. Kanał Bociany TV na Facebooku od 30 czerwca lubi już 200 osób. Dziękujemy za to zainteresowanie, ale także za klikanie. Dzięki Państwa głosom wskoczyliśmy na 15. miejsce w rankingu Bird Top 1000. 1 czerwca, w Dzień Dziecka, w lewkowskim gnieździe wykluł się pierwszy pisklak. Dokładnie o godzinie 7:36 młodego boćka dojrzała pani Katarzyna. I to ona wygrała naszą maskotkę. Przy okazji pani Kasiu prosimy o kontakt z naszą redakcją. 2 dni później, trzeciego dnia czerwca, wykluło się drugie piskle. Od tego momentu w gnieździe są już 4 boćki. Pozostało jeszcze jedno jajo, ale jest mało prawdopodobne, że cokolwiek się z niego wykluje. Wciąż jednak cierpliwie czekamy. Dwa małe bociany są nieustannie karmione przez Arcika i profesję. Stale przybierają na wadze, jak słusznie podkreślają internauci, rosną w oczach. Przy okazji przypominamy, że widok karmienia młodych boćków nie należy często do najprzyjemniejszych, ale warto podkreślić, że w naturze zwracanie pokarmu przez rodziców jest rzeczą zupełnie normalną. Jak zawsze zachęcamy do odwiedzenia naszego bocianiego portalu. Znajdziecie go Państwo na stronie www.bociany.tv. Stale uzupełniamy także kolekcję filmików na naszym profilu YouTube. A najświeższe informacje z gniazda w Lewkowie znajdziecie Państwo na naszym facebookowym wallu.